Marzenia.
Sugerujecie się pierwszym słowem, tak?
Marzenia.
A słowo klucz to są marzenia, tak jest.
Marzenia.
A zatem, chłopcy, gazetki zamykamy.
A tam były jakieś
Dziękuję.
Czemu?
Marzenia. Bardzo proszę o odpowiedź. Pierwszą, jaka Wam przychodzi do głowy. Nie kombinujcie, bo myślenie w nadmiarze szkodzi. Co to są marzenia? Definicja marzenia.
Coś, co się chce.
Najprościej mówiąc, tak jest. Coś, czego chcemy. A czego możemy chcieć?
Coś, co chcę, ale nie mam.
Czyli pytanie jest jakie? O czym możemy marzyć? Proszę.
Możemy marzyć o tym, żeby być sławni.
Bardzo dobrze. O czym jeszcze?
Żeby pójść na
Nie słyszę?
Żeby, żeby się wychylać na kółko.
E, tak, oczywiście możemy i to jest chyba jedno z prostszych e, do realizacji marzeń.
Papierkiem
O czym można marzyć? O czym marzymy? O czym wy marzycie? Proszę. Czy są tu jacyś sportowcy? No i nie macie żadnych marzeń z tym związanych?
Żeby zostać mistrzynią Polski.
Bardzo dobrze, bardzo ambitne, y, bardzo ambitny plan, cel. O czym jeszcze można marzyć? Hmm?
Głównie to ja marzę, żeby...
Nie gadamy.
Głównie to ja marzę, żeby zrobić taką animację, żeby wszyscy...
Żeby gacie pospadały, nie? Dobrze, można marzyć. Co jeszcze? Dziewczynki.
Ja mam, ale nie powiem.
Ja też, o.
Ale tu powiesz, możecie teraz nie mówić. I y, a propos właśnie y, te, tego, czy powiecie, czy nie powiecie. Ja tego nikomu nie pokażę, nie będę tego czytała na głos. Będę czytała z wami, kiedy będziecie mi oddawać książki. Niemniej jednak nie będzie to upublicznione, a zatem śmiało możecie się swoimi marzeniami podzielić. Dlaczego to jest takie ważne, żeby się dzielić marzeniami, powiem podsumowując nasze spotkanie. Tak?
Moim marzeniem jest, żeby świat był lepszy i żeby nie było nigdy końca świata.
O, no na pewno, to tak nie będzie.
Za trzy dni będzie.
Marzę.
Tak,
Ale skąd macie takie informacje, co będzie klasówka, czy co? Za trzy dni?
Za trzy dni będzie koniec świata.
Dobrze.
Ciekawe,
My jesteśmy, my
Za trzy dni.
Za dwa dni,
jesteśmy optymistami.
za dwa dni kartkówka, za...
Będą trzęsienia ziemi,
Optymistami i realistami, dlatego skupiamy
A poniedziałek
Nie ma takiego kogoś.
się, nie przekrzyczę was i nie mam zamiaru.
będzie.
Dlatego skupiamy się na tym, co tu i teraz, ale również nad naszą przyszłością, tylko widzimy ją kolorową, mam nadzieję. Inaczej to nie miałoby sensu. Podsumujmy. Można marzyć o tym, żeby dostać coś, tak? O rzeczach materialnych. Można marzyć o tym, żeby zacząć realizować swoją pasję poprzez uczestniczenie w kółkach różnego rodzaju. Można marzyć o tym, żeby zostać sportowcem, naj, najlepszym sportowcem w danej dziedzinie.
A to było moje marzenie.
Można marzyć o tym, Żeby założyć rodzinę. Można marzyć o tym, żeby wykonywać jakiś zawód w przyszłości, czyli zostać, nie wiem, słynnym piłkarzem. Jak będziesz miał coś mądrego do powiedzenia, to wtedy się odezwij. A na razie staraj się nie odzywać. O czym jeszcze możemy marzyć? Oprócz nowego smartfona, iPhone'u, nie wiem, rzeczy materialnych. Możemy marzyć o tym, żeby spotkać swojego idola, kogoś, kogo lubimy, kto jest dla nas wzorem do naśladowania. Macie wielu idoli muzycznych, sportowych również. Można mieć taki plan, żeby spotkać tego człowieka i zadać mu paru ważnych dla nas pytań. Takie marzenia pojawiają się bardzo często. Można marzyć o tym, żeby odwiedzić jakieś miejsce na świecie, o którym słyszeliśmy, widzieliśmy w telewizji i zafascynowało was, nas na tyle, żeby właśnie chcieć tam się znaleźć. Można marzyć o wszystkim. Inną sprawą jest zrealizowanie tych marzeń. Powiem o tym w podsumowaniu. Mam nadzieję, że będziecie pracować szybko i, i, i sprawnie, dzięki czemu będzie więcej czasu na rozmowę z Wami. Dzisiaj będziemy o tych marzeniach, Wy będziecie o tych marzeniach pisać. Jeżeli czas pozwoli, napiszcie o dwóch marzeniach, ale najważniejsze jest dla mnie, żeby choćby jedno stało się przedmiotem tej książki. Książki waszych marzeń. Jak to ma wyglądać technicznie? Przede wszystkim pracujecie w parach. Wie, chyba jest nieparzyście, tak? dwadzieścia pięć osób miało być. Ile, ile was jest?
dwadzieścia cztery.
Czyli jest parzyście. dwanaście par. Proszę się dobrać teraz w pary.
A w ilu Jest dwa, nie,
Nawet Pary. Dwie osoby w parze. dwadzieścia trzy osoby są. No to w takim razie będzie jedna trójka.
Może być jedna sama?
Słucham?
Może być jedna osoba sama?
Może być. Chcesz być sama, tak? Dobrze.
O, to ja też chcę być sama.
Nie, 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 nie. Mamy dwadzieścia trzy osoby. Pracujecie dwójkami, to jest wyjątek indywidualnie.
Ja też chcę być sama.
Kochani, każda para lub ta osoba, która pracuje indywidualnie, ale was jest y, więcej zdecydowanie osób pracujących w parach, a zatem mówię ogólnie. Każda para dostanie taki zestaw. Na zestaw składa się okładka i cztery luźne kartki, po dwie na osobę.
Jeżeli braknie, jeżeli się rozpiszecie, to kartki są oczywiście dostępne. I kiedy rozdam Wam te zestawy, proszę ustalić między sobą, kto projektuje i wykonuje okładkę, bo ta osoba będzie miała mniej czasu na zrealizowanie reszty. Na okładce, co znajduje się zawsze na okładce książki oraz autor, nazwiska autorów.
Autor.
W Waszym wypadku dwojga autorów bądź koleżanka sama. Czyli wyraźny, ładny tytuł i wyraźne imiona i nazwiska. Książkę otwieramy tak i w ten sposób właśnie piszemy. Piszemy w pionie i piszemy tak. Zdarza się bardzo często. Na przykład okładka zrobiona od tyłu. Kiedy już jedna z Was, jedno z Was zrobi okładkę, szybciutko bierze się za swój rozdział. Będą dwa rozdziały, ponieważ chłopcy, ponieważ jest Was dwoje. Dwa rozdziały. Jak masz na imię? A Ty? Julia. Jesteście ze sobą, tak? Jesteście dwie w parze? Nie? To jak to wygląda?
Ona nie ma.
Mhm.
Wiem. Profesjonalny.
Mhm. A gdybyś ty była sama, to by, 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 byłybyście dwie, tak?
O to tak.
To tak zróbmy. Dobrze, Patrycja, Julia. Słuchajcie, ja naprawdę nie, nie mamy czasu, żeby powtarzać. Rozdział pierwszy. Marzenie, marzenie, marzenia Patrycji. I Patrycja zaczyna ładnie witając się. Cześć, mam na imię Patrycja, mam lat piętnaście, mieszkam tu i tu. Moją największą pasją jest, bądź też moim wielkim marzeniem jest. Po pierwsze, proszę zdefiniować marzenie, nazwać je, czyli mówiąc już najprościej, napisać, o czym marzycie. Po drugie, proszę uzasadnić, przekonać mnie, dlaczego tak Wam na tym zależy. Dlaczego właśnie to jest Waszym marzeniem? Dlaczego tego właśnie chcecie? I po trzecie, co Waszym zdaniem trzeba zrobić, żeby to marzenie zrealizować, spełnić? Proszę o rozbudowane odpowiedzi, nie jednozdaniowe, bo jesteście na to za starzy, żeby pisać jednym zdaniem. Jest to warsztat plastyczno-literacki, a zatem będzie również
Zależy.
część obrazkowa, czyli albo rysujecie, albo wklejacie z gazet, które leżą przed Wami.
Tak.
I jeszcze jedna rzecz. Będziecie gadać, czy już, już się bierzecie do pracy? Wiecie, co macie robić?
Nie.
Gdzie jest ten koleś, który
Ja sama, ja jestem z nią.
Kochani, bardzo proszę o spokój. Marzenia Patrycji, część, rozdział pierwszy. Ale Julia w tym czasie na swoich dwóch kartkach tworzy swój rozdział. Marzenia Julii. Cześć, mam na imię Julia. I analogicznie, tak jak w przypadku Patrycji, opisuje swoje marzenie, uzasadnia i pisze, co musi zrobić, żeby to marzenie się spełnić, żeby to marzenie spełnić.
Mamy to. A ja powiem. Co?
Kiedy gotowe są już rozdziały i kiedy gotowa jest okładka, niczego nie sklejacie międzyoperacyjnie, niczego nie łączycie ze sobą. Tak, w jakim stanie dostajecie, w takim oddajecie książkę.
A to będzie dla...
Książki zostają w bibliotece. Będziecie mogli je odwiedzać, sprawdzać, co zrobiliście przez ten czas, aby wasze marzenia się spełniły.
Co?
Wydamy książkę.
Umrę. Jak ktoś się przeczyta.
Po oddaniu wszystkich książek robimy podsumowanie i teraz ustalamy ramy czasowe.
Ale ja jeszcze mam to podpisać?
Tak?
No właśnie, jak będą czytać nasze marzenia.
W ogóle. Napisz pan X. Pan X. Marzenia pana X.
Kochani, mamy czas do za dwadzieścia pierwsza.
Kobieta kot.
Nie, przepraszam, do pół do pierwszej, więcej nie. Do pół do pierwszej, co oznacza, że o pół do pierwszej wszystkie książki muszą już leżeć na tamtym biurku. Czyli macie niespełna godzinę na ich wykonanie.
Dwie.
To jest do zrobienia.
Pół do jest dwunastej.
Czwartoklasiści sobie radzą w tym czasie, więc wy nie możecie być gorsi.
Ja bym dwie godziny. Trochę wolniej.
Rozdam teraz y, zestawy. Jeżeli pojawią się pytania w międzyczasie, to proszę je zadawać. Co do tytułu. Tytuł może być taki, jaki jest tytuł naszych warsztatów, czyli książka naszych marzeń. Ale bądźcie kreatywni. Nadajcie tej książce swój własny tytuł. Na przykład Drzewo z marzeniami, Wyspa marzeń, Kufer z marzeniami. Podaję przykłady tych tytułów, które się pojawiały. Skrzynia naszych marzeń, marzenia do spełnienia, piłkarskie marzenia, marzenia przyjaciółek i tak dalej, i tak dalej.
A czemu nie może być tytuł kółek?
Ja takie zrobię.
A ja
Najpierw rozdam osobom, najpierw rozdam tym, którzy pracują w parach.
Ja zrobię okładkę.
No ja tak samo. Wiem, a ja... Kredkę. My, to są my robimy
Swędzi mnie to.
A.
My będziemy mieć to. Będziemy mieć
Nie widać tutaj. Wyżej musisz ten.
My będziemy mieć kredki z tym psem daj.
A ja tylko się pokazuję do kamery.
Ona Ja też
W takim razie
A ja mnie to
Tak?
Nie, pani będzie z nami? Ale ja to tylko tutaj zostawię, jeżeli nikt tego nie
Ja się podpiszę pani X.
Nie, ja...
Lola.
Ja zostawię zdjęcie na Instagrama.
Co ty Jokera weź?
Tak, będę sobie dwa.
Daj mi
O Jezu.
Bo
A, a ty sama.
Taki długi?
Proszę.
No ja taki robię.
Proszę. Proszę. I ty sama chciałaś, tak? Ale kochani, wstążki przede wszystkim są dla mnie. Wstążki są dla mnie. Czy możecie ich używać dla ozdoby, nie ma problemu, ale niczego przypadkiem nie, nie łączyć z wstążkami.
Dobrze, ale ja tylko...
Wstążki jeszcze nie ma zestawu.
Ja? A ja? No ja będę stawiać.
A ja dostałam cztery karty. Dwie są tylko dla ciebie. Ale to zawsze za cztery.